Trenuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na ground game kropka com.
Mariusz Olkiewicz i InTheCage, jesteśmy po oficjalnej ceremonii ważenia. Artur Gwóźdź, Artnox Fight Sport, który ma na tej gali pięciu zawodników. Witam serdecznie.
Wypiłeś jakąś kawę albo co innego, że tak strzeliłeś od razu? Witam was wszystkich serdecznie.
Zawsze ty jesteś podobno wystrzelony, teraz ja jestem.
Ja zawsze jestem wystrzelony podobno, nie? Także czy to był wieczór, rano, czy tego, cały czas jestem wystrzelony. Witam was serdecznie.
Słuchaj, emocji dużo? Czy, czy dla ciebie to już w sumie, bo tak, co, co rozmawiamy, to dwóch, trzech, pięciu, czterech, sześciu, trzy kraje, dwa kraje, pięć organizacji, siedem pasów, trzy pasy w weekend, różnie to bywa.
No wiesz, no fajnie, że tak jest, wiesz, emocje są zawsze. Ja taki jestem człowiekiem, że podchodzę do tego w sposób emocjonalny i każdego zawodnika przeżywam w, w inny sposób i jeden jest mi bliższy sercu, drugi e, też jest bliższy sercu i tak naprawdę za każdym gdzieś tam, wiesz, próbuję po, tak poukładać i tak, tak zrobić, żeby mieli komfort tego, tej walki w każdy sposób. No tak samo jest tutaj, nie? No wiesz, no też dzisiaj w tym tygodniu, właśnie w ten weekend mamy też e, nie tylko walkę tutaj, bo też na czeskiej Fyrtlu, czyli tam na R F A w Ostrawie dwóch, tak, Leo Brichta i tutaj Bartek Rewera, który też ma kontrakt z K S W, jest wypożyczony na tą jedną walkę. Jak wygra, mam nadzieję, że wróci do K S W. No i co, no ja na oktagonie Mateusz Kohut z Legierskim, czyli też zawodnikiem z K S W. Mam nadzieję, że Mati wygra. Miał okres przygotowawczy w Czerwonym Smoku. To też jest takie, wiesz, fajne, zakulisowe e, opcje, że gdzieś tam tych jednak Artnoxów za granicą jest.
Plaga niezrobienia limitów, plaga limitów wagowych, nie wiem jak to dobrze sformułować, może dlatego, że ciut, ciut za gorąco i języka brakuje. Fakt jest taki, że Mateusz Legierski również wagi nie robi. Ty, czy ty wiesz, co tam się wydarzyło? My nie mieliśmy nawet szansy zapytać, ale czy problemy u nas, problemy tam, problemy wszędzie. Natomiast Artnox chyba w punkt wszędzie.
Jak to Artnox, wiesz, no było moment, wiesz, na zeszłej gali Andrzej nie zrobił, czyli no, wiesz co, nie, no bo przede wszystkim jest jedna bardzo ważna rzecz, nie bądź hipokrytą, tak?
A ładnie się dzisiaj zachował. Mógł popełnić błąd i pójść w złą narrację, nie zrobił tego.
Wiesz, nie, <laughs> uczy się od najlepszych. Nie, przede wszystkim jest prosta rzecz, no słuchaj, e, można być łatwo hipokrytą i pierw każdego burować i tak dalej, jeżeli sam popełniasz ten błąd wcześniej, a taki błąd popełni Andrzej. Też był pewny siebie, że zrobi wszystko i tak dalej, i tak dalej. W pewnym momencie organizator mówił posłuszeństwa, nie szło tego zbić, tam brakowało dwieście gram, czyli tak naprawdę na moje można było to jeszcze ciąć, jednak Andrzej podjął decyzję, koniec i tak dalej, i tak dalej, też zapłacił za to frycowe. Ta walka nie poszła do tego. Teraz mamy podobną sytuację z Tomkiem Romanowskim, który bardzo dużo tak naprawdę jak na tą kategorię wagową tych kilogramów zostawia i tego, ale też gdzieś ten organizm się zbuntował, też się dobrze zachował, też do mnie napisał od razu, wiesz, przeprosił za tą całą sytuację. No czasami tak jest, wiesz, no. E, jakby to powiedzieć, Organizm ludzki jest tak skonstruowany, że tak naprawdę do samego końca go nie znamy i mając nawet perspektywę super dietetyków, pilnowania się i tak dalej, i tak dalej, gdzieś czasami człowiek popełnia błąd albo nie popełnia tego błędu, ale organizm gdzieś był wcześniej wycieńczony sparingami, treningami, nerki odmówiły posłuszeństwa, blokują się i mamy problem, który jest nie do zrobienia. I czasami trzeba podjąć mądrą decyzję i, i wiesz, no to są tylko pieniądze tak naprawdę ta kara i taką decyzję podjął Tomek Romanowski. I, i okej, a tak jak powiedziałeś, Andrzej nie komentował tego, zachował się w sposób profesjonalny, bo sam popełnił taki błąd i wie, czym to się je, wie jaka była fala hejtu na niego i to jest tak naprawdę, pamiętasz to doskonale, bo on dzień wcześniej powiedział, że zrobił tą wagę <laughs> i to były jaja jak cholera, zresztą sam gdzieś powiedział, że wiesz, wtedy tak naprawdę oszukiwał nas wszystkich, taka jest prawda, i mnie, i trenerów, i, i gdzieś sam, przede wszystkim sam siebie oszukiwał.
No siebie chyba też.
Teraz nawet mu powiedziałem, że pokażę ci nasze wiadomości, rozmowy wcześniejsze przed tamtą walką, a teraz jak to wyglądało i tak dalej. Przede wszystkim wyszedł ze swojego komfortu, nie? Zaczął współpracę z, z Pakotim Mysłowice, z Witkiem Kostką. Witek do niego trafił na moje, w cudzysłowie, taki przykaz i odpowiedni tego, pojechał do Czerwonego Smoka. Tam chłopaki mu dali mocno w kość, Michał, Piotrek Wawrzyniak, Tomek Kondraciuk pomagają mu w tych przygotowaniach i tak dalej. Poczuł się, że musi wyjechać z tego, wyjść z swojego, swojego komfortu. I dzisiaj widziałem zupełnie innego Andrzeja od samego początku i tak naprawdę nawet rozmawiając z nim, wiem, że to jest Andrzej, którego pamiętałem z Fenu i który nawet w walce z Jakubcem był podobnie naładowany i tak dalej, i tak dalej, niż ten Andrzej, którego widziałem z Adrianem. I oby to się sprawdziło jutro w walce.
No to myślisz, że to, to, że na e, Oktagonie nie robią uwagi, na K S W nie robią uwagi, na Cage Warriors walka chyba spadła z pasa, pas, tak, grubo leci.
Walka, walka pas, no. Mm.
Myślisz, że z czym to jest? Totalnie przypadek, czy ta fala upałów to robi robotę? No bo wydawałoby się, że łatwiej, a no nie, chyba nie łatwiej się zbija wagę w taki upał.
Wiesz co, no bo tak, fala upału przychodzi, tego jest coś tak naprawdę organizm jest już podniesiona temperatura, tak, czyli gdzieś może przyblokowywać tą całą sytuację, tak, no bo tak naprawdę tylko podobne temperatury mamy w saunie albo gdzieś naprawdę w krajach, które e, mają tą temperaturę na co dzień i tak dalej, i tak dalej. Tutaj nas ta fala upału przyszła bardzo mocno, naprawdę ciężko jest oddychać, sam wiem, że bez klimatyzacji w domu to jest niewyróbka i zwierzęta, co, co cierpią i tak dalej, a co dopiero ludzie gdzieś tego, a teraz chłopaki, powiedzcie sobie otwarcie, wszyscy biją, biją tą wagę i tak naprawdę mają ten tydzień do końca walki i co się, co się to wszystko dzieje, także tak naprawdę wiesz, no ten okres czasu tygodniowy, akurat fala upałów, bardzo możliwe, że to niosło, bo to nie dzieje się bez przyczyny, że jednak tyle walk jest w taki sposób, nie?
W takim razie Andrzej Grzebyk, no to już powiedzieliśmy e, tak naprawdę, ale to inaczej, tylko zamykając ten temat, jak jakie ty walki się spodziewasz tak po prostu? Myślisz, że mm, będzie kalkulacja, bo za blisko pasa, czy, czy zupełnie nie wezmą na siebie ciężar walki wieczoru, dadzą show?
Nie. Wezmą, wezmą ciężar tego, Tomek będzie chciał udowodnić, że i przeprosić wszystkich swoją walką za to, że nie zrobił tej wagi, a Andrzej będzie chciał udowodnić, że Jest, to jest ten Grzebyk, któremu ta walka o pas lekko mignęła między koło nosa, ale trzeba ją znowu zabrać i pokazać wszystkim tak naprawdę, że to jest Grzebyk, który może bić się o najwyższe cele i, i to, że mówił, że chciałby Roberto Soldicza wtedy i tak dalej, i tak dalej, to nie były cne przechwałki, tylko jednak to, co wtedy czuł, wierzył i tak dalej, i tak dalej. Niech dadzą najlepszą walkę, nie? I przede wszystkim niech Andrzej e, zrobi to, co robił na treningach, to będę spokojny.
Bartek Gładkowicz wchodzi, Clark Kent na... Tutaj w ogóle mieliśmy Jokera, Clarka Kenta, to w ogóle się dzieje, mamy Marvela.
Jak, no masz.
Marvel D C, pięknie.
D C.
D C w zasadzie tak, nie Marvel oczywiście. A i jak, jakby, no bo mamy największego underdoga dzięki temu yy, na karcie, turbo wyrównana karta, no teraz ta jedna walka powoduje, że yy, tak się nie dzieje, ale no i tak, no może, może że to sztab, może że narożnik, ale yy, zaczyna kiełkować mi w głowie jakieś takie myśli, może, nie, może to, to że to jest przestrzelił wagę, to nie. Ale jeżeli od pół roku się przygotował na wagę półciężko, bo ludzie są zaskoczeni tym, ludzie cały czas go pamiętają tej bardziej siedem siedem, osiem cztery e, i te przestrzelenia wagi tamtejsze też, a po no pół roku się szykował na tą półciężką. I jakie ty mu dajesz e, szanse w tej walce? No bo umówmy się, no nie będzie, nie tak, że jest łatwo i nie jest faworytem, broń Boże, ale no nie jest tak, że, nie, że będzie bez szans w tym starciu.
Nie, nie będziesz bez szans w tym starciu. Bartek tak naprawdę tą stówkę to waży od dłuższego czasu. Mieliśmy tego, tego, że na R F A te osiemdziesiąt cztery kilogramy też nie były zrobione, e, więc on tą wagę jednak mu leci ta w górę, tak, gdzieś ta waga, ta dieta nie jest tak do końca e, jak powinna być, ale też tak naprawdę pracuje cały czas z koniami. Ta siła też mu przed, pod Dawidem Gralką rośnie, gdzieś to wszystko się składa, warunki wzrostowe są ok, dynamika na nogach, praca jest naprawdę bardzo dobra jak na tą kategorię wagową, więc jeżeli przełoży tylko siłę i to, co robi na treningach z zawodnikami, to myślę, że będzie ok. Przede wszystkim ja uważam, po tym, co widziałem też, Omur też sylwetką jest fajnie nabudowany z górze, na dole ma podobne pęcinki, pęcinki jak ja. Oczywiście to nic nie znaczy, bo tak naprawdę, wiesz, nogi mogą być sine, muszą, nie muszą być wcale bardzo mocno zbudowane i duże, tylko e, będzie też nogi.
No Janek ma nóżki bocianie, a Rakic nie dał rady, no.
No, no właśnie, i to jest, wiesz, to, to jest zupełnie, wiesz, to, jest, to są sporty walki, to nie jest pokaz kulturystyczny, tak? To jest zupełnie też inaczej. Z drugiej strony ja obstawiam i tak jak zobaczycie, jeżeli Bartek wyjdzie, ta walka poza pierwszą rundę, e, to wszystkie znaki na niebie będą wskazywać, że Bartek tą walkę wygra.
Mm. Czy to, to szedłbyś w decyzję, czy w poddanie? No bo knockout raczej zarezerwujemy dla Umara.
Dlaczego? Nie widziałeś, jak Bartek znokautował Filipa Tomczaka?
Prawda. No.
Za stepem, po prawym, pociągnął, kurwa, tego, nawet sam był zaskoczony, że ktoś padł.
A, to prawda.
<laughs> Także, także wiesz co, ja wierzę w Bartka, naprawdę, to, to nie było tak, że wiesz, Wojek zadzwonił, kurwa, Artur ratuj i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście Wojek zawsze dzwoni, jak coś szuka, bo wie doskonale, że mam ten zasób zawodników bardzo duży i, i wiesz, i za granicą i tak dalej, i wiesz, i Miałem do wyboru jeszcze jednego zawodnika i tego, ale wiedziałem, że Bartek ma tą kategorię wagową. Tak naprawdę Bartek bił do tej wagi siedem kilo.
No tak.
To myśmy tutaj po cichu też mieli coś dogadane, że wiesz, że no, może tej wagi nie zrobić, nie? No tak naprawdę <laughs> Bartek chciał zaproponować catchweight.
No właśnie.
<laughs> Więc kurwa, jak słyszałem,
Co to? Jak stracić przepis, jak stracić połowę wypłaty?
jak z tego zrobił, zrobił, zrobił catchweight, nie? No ale wiesz, troszeczkę Bartka w cudzysłowie oszukałem, powiedziałem, że tutaj nie ma możliwości tego, tego catchweightu i tak dalej, i tak dalej, że trzeba bić wagę.
Co to? No dobrze, dobrze.
I wiesz, i zrobił tą wagę i tak dalej, i tutaj widzieliśmy, że co przeciwnik zrobił, prawie dwa kilo. I był mocno wycieńczony, bo słyszałem wczoraj, że bił tą wagę bardzo długo i dzisiaj tak samo i nie udało się. Także waga mistrzowska przede wszystkim, wiesz, zrobił to w fajny sposób.
A Bartek y, waga mistrzowska. I brak im strachu.
Czyli ewidentnie widać, że Bartuś ma dużo wody w sobie.
No tak, no zobaczymy, jakby, no wiadomo, że mówmy się, bo to też nie jest tak, że on ze stu zjeżdża do dziewięćdziesięciu pięciu, a dwa tygodnie temu był na Mister Olimpia, no bo w tej sylwetce parę rzeczy trzeba tam jeszcze poprawić, no.
Dokładnie. Przede wszystkim też jest jedna rzecz, że on z tą sylwetką jest przyzwyczajony i on tak naprawdę ma tą sylwetkę długi czas. To nie jest tak, że on Bartek nabrał na przykład w ciągu miesiąca te sto kilo, te sto kilo jednak jest długi czas.
Mhm.
Nie ukrywajmy. Także wiesz, zbił tą wagę w fajny sposób, mamy, mamy opcję, ma, on ma tak naprawdę wszystko, żeby zyskać, tak? On nie ma nic do stracenia. Wszyscy będą mówić, tak i tak jest underdogiem bardzo wysokim, chyba największym na tej karcie walk. I wystarczy, że zrobi dobrą robotę i to, co robi na treningach, no to wiesz, jest w stanie wygrać z, z tym. Ja naprawdę w to wierzę, nie tylko dlatego, że jestem jego menadżerem i tak dalej, i tak dalej, tylko tak normalnie, szczerze wierzę, bo wiem, że jest w stanie to zrobić.
To jest trzydzieści czy czterdzieści procent dla Bartka?
czterdzieści procent.
czterdzieści procent. Na helikopter do Bartosa do Sopotu starczy?
Mi się wydaje, że chłopaki już tam mają coś poogarniane i lecą. Tak.
Albo do Bartosowi jakiś procent ma jeszcze odpalić za, za to, że go nie ma na kawalerskim.
Oni tam są... Tam była jeszcze jedna rzecz, tam było powiedziane, że jeżeli nie wynegocjuję ja pewnej kwoty dobrej dla Bartka za tą walkę, no to Bartek nie walczy, ma jechać na Kawalerską. Jak wynegocjujesz, to mają, ma zgodę od Bartosza, że tego. Chłopaki tam się bawią, także mam nadzieję, że będą w stanie jeszcze w sobotę ich przyjąć po tym zwycięstwie. <laughs>
No tak, no i garza życia, chyba nie ma co gadać.
Wiesz co, czy garza życia, dobre pieniądze na dzień dzisiejszy, wiesz, i tego teraz jeszcze dodatkowe pieniądze za niezrobienie wagi przez Omara, to czterdzieści procent, to, to jest jakiś tam, jakiś, jakaś kwota.
Na dzień dzisiejszy.
Myślę, że Bartek jest zadowolony bardzo.
No dobrze, w takim razie idziemy dalej. Patryk Surdyn, tak sobie myślę, po, po wygranej w sumie ryzyka nie ma, no ale z drugiej strony po, ewentualna porażka oznacza jeden trzy. I to, no to, to wiadomo, z dobrymi, to bo tam był Stasiak, tam był Wikłacz.
Wikłacz.
Ale kurczę, dużo ludzi, znaczy ja nie chcę mówić, żeby to nie było, tak nie zabrzmiało, ale nie uważam zupełnie, że ten Gustavo Oliveira to jest kolejny brazylijski król nokautu w cudzysłowie. E, ja myślę, że to, to w, nie wierzę, że to będzie, Patryk wejdzie, zamiecie i wyjdzie. No.
Nie, no na pewno tak nie będzie. To jest bardzo dobry zawodnik. Ten rekord niepokonany do zera jest nieprzypadkowy, naprawdę. Ja go oglądałem, jest młody, utalentowany, ma wachlarz poddań i tak dalej, i tak dalej.
I młody.
Grapplingowo wygląda świetnie. Stójkowo może nie do tego, ale też pokazywał się z dobrej strony. Wiesz, no, yy, Patryk nie będzie miał łatwych walk w tej kategorii wagowej. Ta kategoria wagowa to jest jedna z najlepszych kategorii wagowych, jeśli chodzi o, o to, że wszyscy są na bardzo równym poziomie, tak? Tu każdy może wygrać z każdym, nie?
Już niedługo o tym się przekonacie, jak Jakub Wikłacz zdobędzie pas. Oczywiście, wiesz, też jest ciężka walka, wiesz, Sebek ma, miał ciężkie walki, zobacz, wchodzi Martins e, na last minute i tak dalej, i tak dalej, i tak naprawdę jest tyle od pokonania mistrza i tego. Sebek z Antunem daje świetną walkę, Jakub poddaje Antuna w, w ciągu kilku tego, gdzie walka pewnie jakby się przeciągnęła, to mogłaby być różnie. Świetny pojedynek teraz ostatni Jakuba z Bruno, nie? Gdzie do jednej bramki tak naprawdę jedzie z nim po brazylijsku w fenomenalny sposób. Patryk z Martynikiem, który odprawia le, le, tego tutaj ja jestem pod wrażeniem tej kategorii wagowej, jak tutaj jeszcze dojdzie dwóch, trzech kotów takich naprawdę mocnych, no to to wiesz, to Patryk ma każdą walkę, będzie miał przejebane. Musi stawać na wysokości e, tego, jak chce być w K S W, musi wygrywać z takimi zawodnikami, jak tego teraz przeciwnik.
Dawid Śmiełowski, waga w punkt, nie ma co gadać, królik, tak jest.
Nieprzypadkowo królik.
<laughs> Triumf skład.
Tu jest, jest, jesteśmy przygotowani cały czas. Idziemy po skórę, jak to mówi nie ktoś jeden. Nie, wiesz co, ja powiem ci tak, bardzo dużo.
Dużo emocji przy tej walce, bo, bo widać, że Dawid o tym mówił.
To jest, to jest fajna, jakby to powiedzieć, zła krew. To jest zła krew, to widać ewidentnie. Jeden i drugi chce sobie coś udowodnić. Przede wszystkim jeden i drugi chce udowodnić jed- drugiemu, nie? Mm. Także pokazać, że to ja jestem lepszy, że to ja jestem tym, który tak dalej, że to, co ja mówię, to jest prawdą, nie to, co ty mówisz i tak dalej. No i jutro oktagon to zweryfikuje. I mamy świetny pojedynek kogoś, kto jest niepokonany, z kimś, kto jest mocno promowany i mocno budowany e, przez federację i nie tylko federację i tak dalej, i tak dalej, i loka- inne media. Więc wiesz, ja ci powiem jednym otwartym kodem, jeżeli Patryk e, chce być tym, kim, e, na kogo jest budowany, no to musi wygrać z Dawidem, proste. A jeżeli Dawid chce być za chwileczkę walczyć o pas albo chce budowanie, to musi pokonać Patryka. I tutaj jest, wiesz, pojedynek, no wiesz, Dawid Śmiełowski naprawdę ma e, bardzo mocny cios jak na tą kategorię wagową, nie? I to jednokrotnie udowodnił, zresztą wszystkie jego walki, wiesz, które skończone przed czasem, to się nie bierze z przypadku. Nawet jak przegrywa te walki, w każdym momencie może wygrać, nie? Myślę, że e, e, Kaczmarczyk będzie bardzo dobrze przygotowany, będą mieli game plan. Myślę, że ten game plan będzie prosty i tego będą próbować sprowadzać tego Dawida do parteru i gdzieś go tam męczyć, zamęczać i tak dalej, i tak dalej. E, chociaż w tej stójce myślę, że wszyscy tego, wiesz, Patryk Kaczmarczyk jest naprawdę bardzo dobrze roz, e, e, ułożonym zawodnikiem, który naprawdę też rośnie i który się fajnie rozwija. A wiesz, a Dawid jest naprawdę dobrym puncherem i który tak naprawdę ma wszystkie atuty tego, warunki fizyczne ma fenomenalne, więc ja myślę, że to będzie tak jak zawsze, tylko szybciej.
Mm. Raz, dwa, trzy, cztery. Yy, piątego kogo mi brakuje?
Michał Pietrzak.
Michał Pietrza. Haha, no właśnie. Wracamy do zapasów i zgniatania, tak dzisiaj powiedział. No ten plan na Tomka był, no nie wyszedł, umówmy się.
Nie ma o czym rozmawiać. Wiesz co, tam za dużo ludzi weszli, tam za bardzo wszyscy mu tam gdzieś weszli w tą głowę, gdzieś tam było, jeszcze jeden podpowiadał, drugi.
Trzeba to zmienić.
I tak dalej, i tak dalej. Michał jest takim człowiekiem, że on bierze do siebie te wszystkie podpowiedzi i tak dalej. On pewnie w tej walce analizował, co ma zrobić, bo na przykład trener mu mówi, on nie skupiał się na tym, co ma robić. Michał ma robić to, co robi na treningach. Robi to fajnie, robi to świetnie. Nawet sam Andrzej Grzebyk, który był teraz u niego na sparingach, mówi, że jak on tak zawalczy, to jest po robocie, po wszystkim. Nie? Także ja wiem, co on umie. Ja wiem, bo ja sam z nim robiłem.
A, a tutaj masz, a tu masz jeszcze, wiesz, killera, King of the Streets na betonie, walki, high kick ostatnio na U A Warriors, wiesz.
Słuchaj, no, ale, słuchaj, ale nikt nie mówi, gdzie, gdzie my się biliśmy, on na głównej, ja na Łazarzu, czy tam Pietruś i tak dalej. Też robi King of Streets. Cały czas było u Pietrzaka wielokrotnie, także wiesz, tutaj jesteśmy spokojni na taką sytuację, wiesz, czy tam będzie taka... Jest jedna najważniejsza rzecz. Mam nadzieję, że Michał Pietrzak nie będzie myślał, wiesz, nie będzie analizował swoich tego, tylko zawalczy to, co robi fenomenalnie i przede wszystkim robi instynktownie. Wszyscy wiemy doskonale o jego pracy i tak dalej. Jeżeli tylko będzie skracał dystans, może dać się wymiany stójkowej i tak dalej, ale tak doprowadzi do tego, że będzie zaraz przy siatce i będzie gniótł, zgniatał, sprowadzał do tego. Michał naprawdę jest fenomenalny w tym, co robi. Ja mu bardzo kibicuję, a do tego tak naprawdę za chwileczkę urodzi mu się dziecko i to by był świetny prezent i naprawdę raz, że wygrana, a dwa, że dzieciaczek zaraz w drodze stanie się ojcem. Andrzej już to jest.
No i Filip Stawowy, pozdrawiamy serdecznie.
Filip Stawowy, również Filipku, Filip Stawowy też jest ojcem.
Gratulujemy.
No, za chwileczkę Mateusz Rybak, także Arnoksy są płodne bardzo, wiesz. <laughs> Także są płodne, wygrywają i tego. No co, no wiesz, no miejmy nadzieję, że ten Brian Chuj nie będzie e, tak e, mocnym, chociaż widziałem jego ostatnią walkę, jest niebezpieczny z Mańkutem, e, czuje dystans, świetna praca na nogach. Na pewno będzie to wyzwanie dla Michała Pietrzaka.
Tą piątkę tutaj mamy, Leo Brichta.
Tak. Leo Brichta walczy tutaj na... Krzysiu, na jakich zasadach walczy Leo teraz na R F A? Na Real Fight, czyli to jest stójka w małych rękawiczkach, nie?
Aha.
Nie było tam przeciwnika takiego, nie mogliśmy, nie mogliśmy znaleźć, który by tego. Tutaj był przeciwnik, który chciał zawalczyć z Leo w stójce w tych małych rękawiczkach, taki tajski boks, bo tam Real Fight to jest takie e, i łokcie, i stójka i tak dalej.
Okej.
Ostatnio też się bił e, inny Polak też na tej tego. Fajna, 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 fajna opcja. No i co? No i będziemy szukać mu jakiejś innej walki. No tutaj, e, wiesz, są rozmowy z K S W, trwają. Jesteśmy cały czas też w rozmowach z innymi federacjami. Gdzieś odezwało się P F L do niego. E, no będziemy podejmować decyzję, którą tego, ale nie wcześniej jak do końca tego roku.
Okay. Cofając się jeszcze do, do, do czerwca, ile walk o pas i ile pasów?
Wiesz co, tak naprawdę czerwiec to było coś fenomenalnego dla Arnoxa. Myśmy zrobili, w sumie zrobili, cały Ar- Arnox zawalczyli, chyba to jest rekord, dwadzieścia jeden albo dwadzieścia dwie walki. W tym było osiem czy dziewięć walk o pas. Pięć walk, pięć pasów zdobytych. Nie? No zaczynajmy, no to mamy Piotrek Wawrzyniak, Adaś Łaguna, no to walczyli, Piotrek zdobywa pas. Piotrek Kasprzak e, pokonuje Damiana Zorczyka, wcześniej Patryk Radoń na H F O wygrywa e, w kiku z swoim przeciwnikiem. Kolejna, kolejne zwycięstwo to jest Piotrek Kuberski, tak, na, na Fenie w świetnym, fenomenalnym stylu nokautuje Naruszkę. Mm, czekaj, to jest czwarta, piąta, pięć już było?
I to chyba piąć było. Chyba już byłoby tak, no Łaguna, Wawrzyniak, Kacprzak.
Trzy, nie, Łaguna nie, bo to Wawrzyniak, Łaguna, bo Adaś, Adaś przegrał, bo to była, to była, to była tego.
A, Wawrzyniak. Tak, tak, a dobrze jest, rozpędziłem. Tak, tak.
No i później były, no tak naprawdę jeszcze liczymy Łukasz Sudolski, teraz ostatnio pas na Babilonie, także tutaj akurat bardzo mocno tego, nieudane pasy, no to prosta, no wiesz, Sebek Rajewski z Marianem Ziółkowskim, no walka.
Masz tutaj coś do dodania jeszcze ty?
Ja wiesz co,
Bo wszystko zostało powiedziane na ten temat, no ale jeszcze czy ty coś...
wiesz co, ja widziałem tą walkę, oglądałem ją u Tomka Babilońskiego na weselu, nie byłem trafiony, także spokojnie widziałem ją w normalny sposób. Pierwsza, druga runda Sebek, druga runda zdecydowanie, można było to tego, trzecia, czwarta Marian, ta piąta, uważam, że Sebek ganiał Mariana i, i, i tego Mariana w steku to trafiał. Bardzo trudna walka do sędziowania, bardzo bliska, jakby poszła w drugą stronę, byśmy się bardzo cieszyli, poszła w tą stronę, jesteśmy, byliśmy tak blisko. Przede wszystkim ja chcę zrobić wszystko, żeby Sebek jak najszybciej wrócił do dobrej walki i o tym będę rozmawiał z matchmakerem K S W i dali, i nie będziemy wybierać, chcemy najlepszego, który jest w kolejności tutaj i żeby po prostu Sebek udowodnił to, że jest gotowy na kolejny pojedynek. Jak najszybciej chcemy dobrą walkę.
To, to, to najbliżej to kto? Torres chyba. No to, to. Tak, tak mi wychodzi, nie wiem czy z rankingu, ale no tak z obliczeń.
Dobrze ci wychodzi, dobrze ci wychodzi. Tam jest jeszcze też chyba będzie wysoko w rankingu Desmande, tak, bo, bo wygrał teraz ostatnią walkę i z Kornikiem, i z bratem Łukaszem. My jesteśmy gotowi. Przede wszystkim chcemy bardzo szybko wrócić i e, naprawdę z mocnym tego, żadnych jakichś tam liczenia, tego dawać do rankingu i okej. Sebastian jest zmotywowany, ta walka mu pokazała jedną rzecz, że był bardzo bliziutko, że naprawdę, wiesz, dla jednych Sebastian wygrał, dla jednych wygrał Marian, więc jak najszybciej wrócić i spróbować jeszcze raz.
No z Czarkiem Oleksiejczukiem ciężko było nawiązać yy, walkę, no co tu dużo gadać, no ale nauczka, nie nauczka, tylko doświadczenie, o.
Przede wszystkim Kamil zawalczył pierwszy raz na takim dystansie pięciorundowym, tak? To było coś, co wiele go nauczyło. Czarek zawalczył fenomenalnie, to co się o nim mówi, to jest bardzo dobrze zasięg ramion, e, praca. Przede wszystkim Kamil, gdzie zawsze słynął z tego, że każdego obalał i gdzieś próbował te lotiny, e, czy kombinować te poddania i tak dalej, i tak dalej. Tutaj nie mógł obalić Czarka, to też duża praca wykonana w swoim klubie. Eee, także no, no wiesz, no duża praca, ale myślę, że Kamil jest na tak młodym i obrońcy z Czarkiem są tak, że oni jeszcze naprawdę wielokrotnie będą się gdzieś tam ścierać albo bić się z przeciwnikami, z którymi się razem bili, udowadniać, że jeden i drugi jest bardzo dobry.
Hmm. Które walki jeszcze pas, bo to pięć, sześć, siedem mamy, to jeszcze coś, co, czego się nie udało?
Krzysiu, co, mi, co mieliśmy jeszcze nie, jeśli chodzi o pas w czerwcu, no bo
To wiemy, to było.
Piotr Kasprzak wygrywa. Zaczekaj, bo mamy taką ściągę małą zrobioną i tak dalej. No wiesz, no, wiesz co, to nie, też, też było tych walk troszeczkę było, no bo wiesz, i Dominik Zadora przecież walczył na, na Babilonie, Marcin Kalata dwa razy, teraz z Sianosem przegrał, wcześniej wygrał.
No to się, to się szykuje w takim razie.
E,
Ma ta, Kołobrzeski Thanos zaskoczył, co?
Thanos przede wszystkim inteligentnie, bardzo mądrze, jeden z tego
Mądrze rozegrał, ale no, emo-, no wszedł w co-main event i miała być emocja, a tutaj proszę. Najmądrzejsza walka w karierze.
i najmądrzejsza walka w karierze, to ci chciałem powiedzieć, to samo ja powiedziałem mu i to, wiesz, jeżeli Marcin będzie tak mądrze walczył, to jeszcze na pewno może nie, jed, nie jednemu tego, wiesz co, on wiedział doskonale, że z Marcinem nie ma się co bić w stójce, bo może być różnie, a wykorzystał swoje zapasy, które Marcin ma słabsze i doprowadził do tej całej sytuacji.
No w maliny wpuścił tego Kalatę, co?
No wiesz, no bardzo fajnie, nie? No przede wszystkim, wiesz, Łukasz Siwiec też nie do końca, bo ten Włoch mi się bardzo podobał, ten Włoch jakby tej nogi, tej, tego ucha nie miał rozwalonego na, w tym Radomiu, mogło być ciekawie. No wiesz, no gotowy produkt też na kolejną walkę, Siwiec, Łopaczyk. Ja jestem bardzo szczęśliwy, że tak to się wszystko rodzi. No wiesz, no tych walk troszeczkę było, no tak jak ci powiedziałem, dwadzieścia, no przede wszystkim, no pas, o czym jeszcze zapomniałem. Krystian, bardzo cię przepraszam, Krystian Blezień na Silesii po bardzo ciężkim pojedynku zdobywa pas i, i tak naprawdę były kolega klubowy Andrzeja Grzebyka, pnie się po kolejnych zwycięstwach i po bardzo fajnej, bardzo mocnej walce, krwawej walce wygrywa ten pas. To jest ten pas, o którym zapomnieliśmy.
Jedną rzecz chciałem jeszcze zapytać, bo y, był taki moment, że Ares rzuciło się na Polaków, Bellator się rzucił na Polaków, a teraz P F L <laughs> wymyśliło, że dobrym pomysłem jest zrobić galę w Anglii, y, na Wyspach. Niech będzie, że mają, <laughs> ma, że mają rację. A y, czy były jakieś zapytania z P F L-u?
Tak, mam ofertę na stole dla Łukasza Sudolskiego.
I y, będzie długopis w ręku podpisywał, czy nie będzie?
Nie, właśnie zadecydowaliśmy, że to jest za krótki czas po tak ciężkiej walce i e, jeśli chodzi o walkę z, z Eduardo e, Machado, który po prostu dał naprawdę mocny pojedynek, oni przecież poszli takim piekielnym ogniem tą pierwszą rundę, że ja mówię ci, nie, nie myślałem, że to tak aż będzie tego, ale jeden i drugi sobie nie ścierzył, to była świetna walka. To jest, uważam, że za ciężki tego, jeżeli to by był sierpień, koniec sierpnia, początek września, byśmy zaryzykowali, byśmy wzięli tą walkę, bardzo dobre pieniądze, fajny kontrakt i przeciwnik, którego sobie wymarzyłem.
No a tutaj y, a Łukasz Sudolski dostał oferty wskoczyć do Umara?
Wiesz co, nawet o tym nie myślałem, bo wiem, jak po Łukasz, jaki jest po jakiejś sytuacji, wiesz, no. Zawsze K S W może ze mną rozmawiać na temat Łukasza Sudolskiego i moja współpraca z K S W, a przede wszystkim współpraca Tomka Babilońskiego i Przemka Kroka jako Babilonu jest okej, tylko uważam, że Łukasz Sudolski ma jasno sprecyzowany plan. Niedawno wygrał pas Babilonu, niech się tym pasem nacieszy. Do tego, wiesz, niech ma ten okres przygotowawczy, który będzie dobrym okresem przygotowawczym, a nie bierzmy walkę last minute. Można by było ją wziąć naprawdę, jeżeli to by był sierpień, koniec sierpnia, początek września. Jeżeli byśmy mieli te półtora miesiąca, wiesz, no nie zapominajmy, on ósmego lipca walczył, kurczę, pojedynek, który naprawdę był no, jeden z najkrwawszych pojedynków, jaki widzieliśmy na Babilonie.
Ogólnie ta mata dobrze wyglądała.
Bardzo dobrze wygląda. Powiem ci, że jak, wysz, jak wyszedłem na tego, to moja biała koszula była, jak każdy gdzieś tam klepnął i tak dalej, była cała czerwona. No zresztą wiesz, walka Rybaka ze Strzelczykiem, pff, wow.
No naprawdę, powiem ci, czasami to można, to można.
Ale powiem ci szczerze, że, że spodziewałem się, że Mateusz Rybak sobie y, lepiej poradzi.
Nie tylko ty.
Naprawdę.
Nie tylko ty.
Wysz, wyszły, wyszły, wyszły mankamenty.
Wyszły mankamenty, ale przede wszystkim też Mateusz Strzelczyk zaskoczył i pokazał, że nie przyjechał tutaj po odbiór pieniędzy, tylko w pewnym momencie zrozumiał, zauważył, że może pokonać Rybaka i on to, w to uwierzył.
To fakt.
Nie? I to było też takie, tego, także tutaj przy przypadku Łukasza Sudolskiego, wiesz, no, niech to będzie coś, wiesz, takiego zaplanowanego, tego jesteśmy w kontakcie, zobaczymy, jak to dalej się potoczy. Oni są bardzo zainteresowani Łukaszem Sudolskim, więc poczekamy.
No to zapowiedź mamy, podsumowanie po main evencie. No tak, po main evencie, bo w main evencie masz Andrzeja. E, a czy jakieś wątki jeszcze chciałbyś e, poruszyć związane z przyszłością, przeszłością czy teraźniejszością Artnox Fight Sport lub Babilon M M A? A właśnie, robiliśmy ankietę na grupie. Organizacja numer jeden wybierali fani, dwa, trzy, cztery, Babilon trzeci.
A kto drugi?
Fen.
No.
<laughs>
Okej.
Ale do, jako trzecie miejsce dostaliście osiemdziesiąt dziewięć procent głosów tak. Chyba. No, po drugie miejsce nawiązaliście jakąś tam walkę, bo generalnie szło po osiemdziesiąt procent, każdy generalnie od miejsca jeden do jeden, trzy, cztery, pięć, nikt nie ma wątpliwości.
Mhm.
Oto drugie była walka z Fenem, to, to pamiętam.
Wiesz co, no wiesz, fen robi te efektowniejsze troszeczkę te gale i tak dalej, i tak dalej. Tych zawodników jednak mają budowanie tego są dłużej na rynku, ale ja się cieszę, wiesz, ja się cieszę jedną rzeczą, że my się bronimy sportowo i tak jak właśnie powiedziałeś, czasami robią zestawienia, na których tak naprawdę nikt się tym nie zainteresuje, albo powie, a takie sobie i tak dalej, nagle wszyscy później o tych walkach mówią. To jest dla mnie najlepsze, nie? Że mówi się o tym Babilonie, że naprawdę było świetne, tak jak powiedziałeś, krwawa mata, yy, w, w, yy, dużo fajnych, ciekawych pojedynków, które kończą się w fenomenalny sposób i tak dalej, i tak dalej. No to jest kwintesencja Babilonu, nie? My budujemy młodych, perspektywicznych zawodników, którzy będą potem e, filarami wielu innych federacji. Jeżeli mogę, e, wiesz, no przede wszystkim jeszcze, no co, no, tak jak Piotr Niedzielek pokazuje się, Niedzielski pokazuje się świetnie na Bellatorze, mm, tak Łukasz Brzeski przecież, wiesz, no po tym musimy powiedzieć, trzynastego sierpnia oglądajcie San Diego U F C, debiut mojego ciężkiego dzieciaka, którego tak naprawdę wychowałem od samego początku i którego piąłem po kariery, no teraz ma swój debiut na San Diego na gali U F C, więc ja jestem przeszczęśliwy i tak dalej, i tak dalej. Jest przygotowany, jest naprawdę w bardzo dobrej formie, więc mam nadzieję, że Martina Budaja pokona i zaliczy taki debiut po tej wpadce w cudzysłowie, i który będziemy wszyscy o tym dobrze pamiętać, bo zawsze mieć fajnie i to jeszcze w ciężkiej e, kolejnego Polaka.
No dobrze, to co, wszystko wiemy. Dziękuję za poświęcony czas, jak zwykle przyjemność.
Ja również
Widzimy się po walce Andrzeja Grzebyka.
I po, walk, po każdej walce z chłopaków i tak dalej, i tak dalej. Przede wszystkim bardziej jutro oglądajcie K S W, oglądajcie InTheCage i kibicujcie Artnoxom.
Tak jest, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.